Z tej strony Niko, dzisiaj niestety bez mojego widza, ale mniejsza o to, też zagramy sobie sami. Więc klikamy zagraj. Pytacie, skąd mam tego skina? A, tuż dropnąłem. Part przyszedł, dropnąłem, ojej. Dropnąłem tego skina. Nie ma żadnej mocy. No, dlaczego? I chcę... O, dobra. Próbujemy tego trika. Napiszcie w komentarzu, czy tego trika, co ja teraz zrobię, będziecie umie. Ajajaj. No nie zrobiłem niestety. Widzieliście o... O, nie zadziałało. I przechodzę. Co jest? Ej, widzieliście to? Co ten bot robi? Stumblebocie, co ty robisz? Te boty nic nie umią. Dobra, kolejna runda. Let's go. Okej. Lecimy. Okej. To over and under. O nie, to są te kurczoki głupie. Kto nie lubi tych kurczoków, daje lajka. One tak wkurzają. Są chyba teraz najbardziej wkurzają. Oj, lagi, lagi, lagi. O, ile ich tu, widzowie? Ja nie widziałem, że ich tu jest aż... Kurczę, nie walnąłem. Dobra, przechodzę. 8 na 8. Kolejna runda. Dobra, uwaga. Uuu, dobra, bot bass.
Nie ma kurczaków. Ej, ja myślę, że tu są. Aha. To był... Co ten typ zrobił? Ej, co mnie... Oj, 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 oj. Dobrze, że jestem dobry w botbasza. Oj, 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 jednak nie jestem, jednak nie jestem, jednak... Nie. Nie! Widzowie, nie! Dobra, trudno się mówi, no. Ej, spiny? Nie, 5 godzin jest. Kto tworzył te spiny? Daję lika. Bo jeszcze nie, ani razu. A nie, otworzyłem wczoraj. To co ja mówię, że nie? 10 żetonów. Jeszcze trochę brakuje do 10. Dzisiaj musimy wbić 77 koron. To jest nasz cel, widzowie. To jest nasz cel. Jak tego nie wbijemy, to jest najgorzej. Ale dobrze, nie ma tych kurczaków tu. Dobra, mam całkiem dobrą pozycję. Lecimy. Okej. Jestem jako chyba... No. Dobra, jestem pierwszy. S. Okej. Fuck. Nie, nie jestem teraz. Nie. 16 na 16 osób. Okej. Lecimy więc z kolejną rundą. Let's go! Zobaczymy, co nam da na koniec. Ale schrzaniłem z tym botbaszem. Jestem załamany. O ja blok! Nie, nie mogę tutaj. Nie, nie, nie mogę tu spaść. Ej, wiecie, co ja raz zrobiłem? Nie, szedłem tutaj, chciałem przeskoczyć i spadłem, nie? To było tak. Ale mnie te kurczaki wkurzają, nie wiem, na hejt. O nie, o nie. Dobra, nie, spokoj. Ajaja. Nie! Widzowie, się coś dzieje ze mną.
Zostawicie chociaż łapeczkę w górę na zachętę. Co ja robię? Jestem nienormalny jakiś, kurczę, co się ze mną dzieje? A nie, teraz muszę to wygrać. Ja się wkurzyłem. Nie, jak to przegram, to wstyd robię przed całym YouTube'em. Okej, dobre wybrałem. Same dobre, chłopi. A masz! Ujujuj. A masz. Jest! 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 Okej, pozostało 16. Przepraszam, że tak robię wstyd przed YouTube'em, ale nie wiem, co się ze mną dzieje. Dobra, lecimy dury, lecimy. Kurczoki głupie. Te kurczoki, panda tu jest, które ja bardzo... Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Co jest? Ej, zlagowało mnie. Ej, to nie, co tu się dzieje? Dobra, szybko. Jo, ale fart. Coś taki fart, ej. Dobra, Niko Pro dostaje się do finału. Teraz, jak nie będzie Laser Tracer, proszę, laser. To nie jest Laser Tracer, to jest Lost Temple. Najgorsza mapa. Kiedyś ją lubiłem, ale już jej nie lubię. Dobra, mam dobrą pozycję. Ale zrobił emotkę. No ja! I co? Co się... Pa, pa, pa. Ja tak Już to przegram. O. Widzowie, jestem wstyd za mnie, ale... Nie no, widzowie, musimy zmienić skina. Tak. Pupet. Musimy zmienić na tego skina. Może on pomoże. Nie ma żadnych dobrych funkcji, ale musimy jakoś po prostu wygrać. Ten odcinek teraz będzie trwał milion lat, ale... Jestem jedyny, co ma tego skina. I to znaczy dobrze. Okej. Dobra. To znaczy bardzo dobrze. Widzicie? Ten skin pomaga. Właśnie za mną. Widzicie? O Jezu, lagi. Dobra. Są lagi. Ha! Ole, patrz to! Widzieliście to? Widzieliście? Ajajaj. Chciałem mnie ślizgiem zrobić. Widzowie, lagi. Co oni robią? Co tu się dzieje? Ja nie wiem, co się tu dzieje, ale jakoś dziwnie jest. Dobra, widzowie, ostatnia runda i już kończę odcinek. Niestety, przykro mi. Okej, telefon. Lubię tą mapę. Dajcie znać w komentarzach, czy tą mapę lubicie, bo ja tak lubię. O, wybrałam dobre. Co się, widzowie? Kto pójdzie? Nie, idź. Dobra. Idź. Niech ktoś pójdzie. Szybko.
Jest. Były lagi, ale się udało. Niko Pro przechodzi do finału. Zobaczymy, co będzie na finał. Dajcie mi laser trajce, proszę was, gro. Dobra, ja zamykam oczy. No, ta mapa mnie prześladuje teraz, widzowie, nie? Ta mapa mnie aktualnie prześladuje. Widzowie i tak. Ja bym nic. Tak, tak! Nie! <laughs> Dobra, widzowie, to by było na tyle. Nawet Pinokio dla was zatańczy emotkę. Tylko jaką? <laughs> Dobra, widzowie. Więc mój ten Pinokio będzie teraz ten robi pupeczki i tyle. Więc pamiętajcie, subujcie, obserwujcie na TikToku. Więc pa pa! Nara.